Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpatrywanie tego zagadnienia wspólnej drogi koniecznie musimy rozpocząć od pokazania fundamentu. A tym fundamentem według mnie są słowa Jezusa, które odnajdujemy w ósmym rozdziale Ewangelii Janowej. Jezus powiedział w taki sposób: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Niezależnie od tego, co byśmy chcieli powiedzieć o wspólnej drodze mężczyzny, o wspólnej drodze z jakąkolwiek inną osobą, najpierw w naszej świadomości musi się właśnie zrodzić to przekonanie, że musimy się zaprogramować na całe życie, na wspólną drogę z Jezusem. I to ma być dla nas program i to ma być dla nas punkt odniesienia. Tak celowo tego słowa używam, że musi to być zaprogramowanie. Światło w Biblii ma bardzo bogatą symbolikę, ale tutaj w tym przypadku chodzi nam przede wszystkim o to, żebyśmy właśnie w naszym kontakcie z Jezusem, w naszej więzi z Jezusem, pragnąc chodzić z Nim, pragnąc wchodzić w świetle, podejmowali wszelkie decyzje, podejmowali wszelkie działania, tak jak już to kiedyś wielokrotnie powtarzałem również, podejmowali decyzje dotyczące nieomal każdej płaszczyzny naszego codziennego życia. A więc to jest to nasze myślenie w światłości, chodzenie w światłości, postępowanie w światłości, podejmowanie decyzji w światłości. Mówię o zaprogramowaniu, ale to też są działania bardzo proste, a więc jest to po prostu nasza modlitwa, nasza jak najczęściej przeżywana Eucharystia, właśnie po to, żeby wzmacniać naszą więź z Jezusem. Szczęść Boże.